Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj, jak zawsze w sobotę, polecam jakąś książkę. W czasie Adwentu starałem się Wam polecać takie książki bardziej duchowo budujące, inspirujące. A dzisiaj w związku z tym, że no właśnie, pod choinkę dałem córce taką książkę łatwiejszą, ale jakoś wpadła mi w rękę i muszę przyznać, że ta książka wciągnęła mnie po prostu. Także polecę Wam książkę dosyć prostą. Trylogia Wojen Makowych, księga pierwsza, Wojna Makowa, Rebecca Kuang. Tutaj macie tą panią, możecie sobie popatrzeć na nią. Młoda i generalnie zdolna. O czym jest ta książka? Ta książka jest taką książką o... No właśnie, zaczęła się trochę jak Harry Potter, czyli zaczęła się od takiej młodzieżowej, jako taka młodzieżowa książka o perypetiach w szkole, ale bardzo szybko przeszła taką dosyć krwawą książkę o walce. Nie wiem, czy ktoś z Was czytał Abercrombiego. No to właśnie w takim stylu. I generalnie książka, która chyba takim jej najważniejszym plusem jest to, że nie nudzi. Być może Wam się kiedyś zdarzyło takie książki czytać, że gdzieś trochę akcja siada, trochę Was ten wątek nie kręci, albo nie za bardzo wiecie do końca, co się dzieje, ale idziecie dalej. No więc w tej książce wątek jest wyraźny i dużo różnych zwrotów akcji, zaskakuje, także rzeczywiście czyta się dobrze, wciągnęła mnie, dlatego też ją przeczytałem w ciągu kilku dni i cieszę się, że mam już drugi tom. Co jeszcze ciekawego? Ciekawe jest to, że jest to taka trochę, można powiedzieć, opowieść o współczesnych Chinach, ale nie wprost. Znaczy ewidentnie jak się spojrzy na mapkę tego, zwróćcie uwagę, tak wygląda mniej więcej mapka, no to jest jakaś forma współczesnych Chin. Tych zresztą nawiązań do Chin jest kilka, na przykład tu wprost jest powiedziane o mistrzu Sun Tzu, no, który się pojawia i w naszym świecie, i w ich świecie. Jest kilka zresztą ewidentnych takich nawiązań do kultury chińskiej. Mamy też wyspy obok, wyspy, które ewidentnie wyglądają jak Japonia, ale nie jest to do końca Japonia i nie jest to do końca, nie są to do końca Chiny. Jest wyspa Spir, pojawia się Europa taka gdzieś, coś taki odpowiednik Europy gdzieś w tle. Pojawia się monoteizm, pojawia się czerwony cesarz, który no trochę wygląda jak Mao Tse-tung, ale nie do końca. Znowu, nie wszystko do końca. Czyli są pewne analogie. Być może, jeśli ktoś jest Chińczykiem, to jest to znacznie lepiej wyłapać jak ja, czy ty, jeśli nie jesteś oczywiście, szanowny słuchaczu, Chińczykiem. Natomiast wydaje mi się, że nawet przy takich, powiedzmy, pobieżnych tylko wyłapywaniu tych analogii jest to i tak dosyć ciekawe i myślę sobie, że Ale znowu, można to czytać zupełnie niezależnie od tych analogii i wydaje mi się, że i tak będzie to ciekawa książka. Także serdecznie polecam, jeśli ktoś z Was chce trochę odpocząć, trochę swój mózg w jakiś sposób zrelaksować, zatopić się w ciekawej fabule porywającej, to właśnie taka książka na odpoczynek jest dobra. Pomodlę się tradycyjnie, chociaż jakoś szczególnie się do tej książki nie będę odwoływać. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że mamy pokój. Dziękuję Ci, Panie, za to, że możemy na Tobie polegać i też za takie książki proste i wciągające i dające odpoczynek też Tobie dziękuję. Z Bogiem i do zobaczenia.